Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Asia i dzisiaj opowiem Wam o czymś, co nosi tajemniczo brzmiącą nazwę kamienne dzieci. Powiem Wam, że z tym terminem nie spotkałam się nigdy wcześniej, mimo że o sytuacjach, o których dzisiaj będę mówiła, słyszałam już wielokrotnie. Dopiero niedawno ta nazwa obiła mi się o uszy i dopiero wtedy, gdy wyszukałam ją sobie w internecie, to połączyłam to sobie z niegdyś zasłyszaną historią. Jeśli po tym, co powiedziałam, jesteście zainteresowani opowieścią, którą chcę Wam przedstawić, to zapraszam Was do słuchania. Główna historia toczyć się będzie w Maroko, dokładniej w maleńkiej wiosce niedaleko Casablanki. To właśnie w tej wiosce mieszkała Zahra Aboutalib wraz ze swoim mężem. Nie byli oni zamożni, muszę powiedzieć, że nawet wręcz przeciwnie. Ale mimo to tworzyli kochające się małżeństwo i żyli sobie spokojnie. Gdy kobieta miała dwadzieścia dziewięć lat, była już w dziewiątym miesiącu ciąży. Był to rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty piąty. Do tej pory wszystko przebiegało prawidłowo i bez komplikacji. Oczywiście ubogie małżeństwo z małej wioski nie miało możliwości, by pozwolić sobie na jakiekolwiek wizyty kontrolne u lekarza. Przez to właśnie kobiecie przez całą ciążę nie wykonano nawet podstawowego badania U S G. Ale tak jak mówiłam, Zahra nie zgłaszała żadnych problemów. Utrzymywała, że całe dziewięć miesięcy przebiegło spokojnie. Czuła też ruchy swojego dziecka, a to tylko utwierdzało ją w przekonaniu, że wszystko jest w jak najlepszym porządku. Pod koniec dziewiątego miesiąca kobieta zaczęła mieć bardzo bolesne i bardzo długotrwałe skurcze. Były one tak bardzo bolesne, że z obawy o życie Zahry jej mąż zawiózł ją do najbliższego szpitala. Były to lata pięćdziesiąte. W dodatku szpitale w Maroko, szczególnie te małe, nie były dobrze wyposażone, a wiedza i doświadczenie lekarzy też często pozostawiały wiele do życzenia. Może właśnie dlatego wydarzyło się to, co zaraz miało nastąpić. Po przybyciu do szpitala ciężarna spędziła w nim dwa dni, podczas których wciąż miała niezwykle bolesne skurcze, ale poród cały czas nie następował. Ostatecznie lekarze podjęli decyzję, że po tak długim czasie należy przeprowadzić cesarskie cięcie, bo inaczej zarówno matka, jak i jej jeszcze nienarodzone dziecko mogli nie przeżyć. Zahra więc wiedziała już, że niedługo trafi na stół operacyjny. Jednak w oczekiwaniu na zabieg była świadkiem wykonywania cesarskiego cięcia u innej kobiety. Swoją drogą, co to był za szpital, że lekarze dopuszczali obecność osób postronnych podczas takich zabiegów? Myślę, że to bardzo dużo mówi o ówczesnym standardzie tamtejszych szpitali.
No dobrze, wracając do historii. Zahra najpierw widziała i słyszała, jak bardzo kobieta cierpi, próbując urodzić dziecko siłami natury. Później natomiast była świadkiem właśnie cesarskiego cięcia, które sama miała niedługo przejść. Niestety, podczas operacji coś poszło nie tak i bardzo cierpiąca pacjentka oraz jej dziecko nie przeżyli. Tak bardzo przeraziło to młodą kobietę, że uwierzyła, że i ona skończy w ten sam sposób. Podjęła więc decyzję, by mimo przytłaczającego bólu brzucha wrócić do domu. I jeśli ma umrzeć, to stanie się to właśnie tam, w otoczeniu, które zna i w obecności jej ukochanego męża. Kazała mężowi odwieźć się do ich wioski i już w trakcie drogi powrotnej stwierdziła, że przestała czuć ruchy dziecka. Jednak nie chciała o tym myśleć. Postanowiła nie brać tego do siebie i skorzystać z pomocy lokalnego uzdrowiciela, bynajmniej bez wykształcenia medycznego. Ból, który zaczął się kilka dni wcześniej, trwał przez kilka kolejnych dni. Po tym czasie nagle ustał. Wszystko wydawało się być w porządku, oprócz jednej, ale jakże ważnej rzeczy. Dziecka jak nie było, tak nie ma. Wciąż się nie urodziło. Jednak nawet tą sytuację niedoszli rodzice umieli sobie wyjaśnić. Według miejscowych wierzeń i legend zdarzają się sytuacje, gdy dziecko zapada w sen w łonie matki i staje się jej duchowym obrońcą i, być może kiedyś, urodzi się w swoim czasie. Tak więc małżeństwo przeszło nad tym do porządku dziennego. U nas w Europie, i to jeszcze w dwudziestym pierwszym wieku, coś takiego jest nie do pomyślenia. Przecież chyba każdy w takiej sytuacji cały czas szukałby pomocy medycznej. Jednak to wszystko działo się niemal siedemdziesiąt lat temu i jeszcze to w miejscu, w którym królowały lokalne mity, legendy i wierzenia. Tak więc w takich okolicznościach ta sytuacja aż tak chyba nie dziwi. Zahra miała się dobrze. Nawet zaczęła znów miesiączkować, ale nigdy nie udało się jej ponownie zajść w ciążę. No cóż, biorąc pod uwagę okoliczności, to nie powinno nikogo dziwić. W końcu jej pierwsze dziecko wciąż było wewnątrz niej. Para, nie mogąc doczekać się potomka, postanowiła adoptować dzieci. Tak więc dwa lata po omówionych przeze mnie wydarzeniach zostali rodzicami dla trójki adopcyjnych dzieci. Lata powoli mijały. Dzieci rosły, a w końcu Zahra doczekała się nawet wnuków. Ona sama przez te wszystkie lata czuła się dobrze, na nic nie chorowała i niemal zapomniała o tym, że kiedyś była w ciąży, mimo że jej brzuch wciąż był zaokrąglony. Ale tak jak mówiłam, rodzice byli przekonani, że ich niedoszłe dziecko śpi, więc nie przejmowali się tym zbytnio. A przynajmniej do czasu.
A ten czas nadszedł, gdy Zahra skończyła siedemdziesiąty piąty rok życia. Wtedy od całej sytuacji minęło aż czterdzieści sześć długich, ale szczęśliwych lat. Pewnego dnia kobieta znów poczuła ten sam ból, który czuła w dniu, w którym trafiła do szpitala kilkadziesiąt lat wcześniej. Ból był w końcu nie do wytrzymania, ale mimo to Zahra nie chciała udać się do lekarza. W końcu jej syn niemal siłą zmusił ją do tego, by zbadał ją lekarz w mieście Rabat. Gdy ten ją zobaczył, od razu stwierdził, że to na pewno ogromny guz jajnika. W końcu brzuch Zahry był bardzo duży i okrągły. Dla pewności zlecono jednak badanie U S G, podczas którego lekarz zobaczył w brzuchu pacjentki ogromną, litą masę. Nie miał pojęcia, co to może być. Nie wyglądało to w końcu na standardowy nowotwór, poza tym było zbyt duże. Skierowano więc Zahrę na dalsze badania, w tym rezonans magnetyczny, podczas którego wszyscy przeżyli szok. To, co lekarze brali za guza jajnika, a nasza bohaterka za uśpione, pilnujące ją wewnątrz dziecko, w rzeczywistości okazało się ciążą pozamaciczną. W obrazie z rezonansu wyraźnie było widać, że to, co powoduje ból u kobiety, to właśnie jej nigdy nienarodzone dziecko. Po tych badaniach stało się jasne, że nie mogła ona urodzić siłami natury, ponieważ nie było to zwyczajnie fizycznie możliwe. Dziecko rozwijało się bowiem nie tam, gdzie powinno. Zamiast w macicy znajdowało się ono bowiem w jajowodzie. Jest to właśnie tak zwana ciąża pozamaciczna. Ciekawe, dziwne i zaskakujące było to, że dziecko rozwijało się poza macicą aż do dziewiątego miesiąca. Źródła podają, że takie przypadki zawsze kończą się śmiercią dziecka, a bardzo często też matki, jeśli nie zostanie ona odpowiednio szybko wykryta. Ciąża w jajowodzie grozi przerwaniem tego narządu i zagrażającym życiu krwotokiem. Dzisiaj, gdy zostanie ona zdiagnozowana przez lekarza, to zawsze, ale to zawsze stosuje się zabieg przerwania ciąży właśnie ze względu na zagrożenie dla matki. Jak to się więc stało, że Zahra i jej dziecko żyli tak długo? Jak to się stało, że mimo iż dziecko nie mogło się urodzić, to nie doszło do poważniejszych komplikacji? Okazuje się, że jest to tak zwany przypadek jeden na milion, choć tak naprawdę to jeszcze rzadszy. Lekarze stwierdzili, że w którymś momencie ciąży doszło do przerwania ścian jajowodu i tylko cud sprawił, że Zahra nie tylko nic nie poczuła, ale nawet nie miała z tego powodu problemów ze zdrowiem.
Rozwijające się dziecko znalazło się w jamie brzusznej i tu stał się kolejny cud. Według lekarzy już wtedy powinno ono umrzeć, jednak jakimś sposobem nie dość, że przeżyło, to jeszcze wykształciło łożysko. Łożysko w normalnych warunkach łączy się z macicą i w ten sposób zapewnia kontakt organizmu matki z organizmem dziecka. Tu nie było mowy o tym, żeby łożysko połączyło się z macicą. Zamiast tego przyczepiło się więc ono do kilku organów w jamie brzusznej Zary. Dzięki temu dziecko przeżyło, a matka nadal mogła czuć ruchy swojego dziecka. Jednak gdy nadszedł czas porodu, dziecko, nie mogąc się urodzić, zmarło przez niedotlenienie. Po czterdziestu sześciu latach, jakby nie patrzeć, ciało obce w organizmie kobiety dało o sobie znać i zaczęło powodować ból. Trzeba było natychmiast przeprowadzić operację, która trwała aż cztery godziny. Podczas niej lekarze musieli odczepić nienarodzone dziecko od narządów i jamy brzusznej Zary. A co zobaczyli po wydobyciu nieżyjącego już oczywiście dziecka? Okazało się, że gdy ciało nie mogło samo pozbyć się zagrażającemu mu ciała obcego, to zaczęło otaczać je skorupą wapniową. Proces był tak intensywny, że po jakimś czasie nieżyjące dziecko otoczone było czymś w rodzaju kamiennego pancerza. Proces wapnienia objął też wnętrze ciała dziecka, zamieniając je w coś przypominającego skamieniałą mumię. Zadziwiające było to, że ta mała mumia miała wielkość normalnego noworodka. Miała aż czterdzieści dwa centymetry długości i ważyła trzy i pół kilograma. Był to fenomen. Co prawda co jakiś czas słyszało się o przypadkach takich skamieniałych dzieci, jednak nie aż na taką skalę. Fenomenem jest też to, że musiało się wydarzyć tyle swojego rodzaju cudów medycznych, żeby Zahra całą tę sytuację przeżyła. To całe zjawisko ma swoją medyczną nazwę – litopedion, czyli skamieniały płód lub właśnie kamienne dziecko. Powstaje ono, gdy ciąża pozamaciczna obumrze, ale ciało dziecka jest już zbyt duże, za bardzo rozwinięte, by organizm matki je wchłonął. Dzieje się wtedy to, co przed chwilą opisałam. Następuje powolne odwodnienie obumarłych tkanek i ich zwapnianie od zewnątrz do środka. Takich przypadków do tej pory stwierdzono zaledwie około trzystu na całym świecie. Chociaż kto wie, może gdzieś jest więcej kobiet takich jak Zahra, które nawet nie wiedzą, że coś takiego wydarzyło się w ich ciałach. Jest to swojego rodzaju mechanizm obronny, który chroni ciało matki przed zakażeniem, które mogą spowodować obumarłe tkanki płodu. Zbliżając się do końca, może jeszcze opowiem Wam parę ciekawostek związanych z tym dziwnym zjawiskiem. Pierwszym kamiennym dzieckiem, które kiedykolwiek znaleziono, było to odkryte podczas wykopalisk na terenie U S A.
Oszacowano, że matka i skamieniałe dziecko przeleżeli tak w ziemi około tysiąc lat. Nie było oczywiście wiadomo, jak długo kobieta żyła ze zmumifikowanym dzieckiem wewnątrz niej. Z kolei najstarszy opis tego zjawiska pochodzi z tysiąc pięćset osiemdziesiątego drugiego roku z Francji, czyli sprzed niemal pięciuset lat. Tamtejszy lekarz podczas sekcji sześćdziesięcioośmioletniej kobiety znalazł w jej ciele ponad czterdziestoletnie skamieniałe dziecko. Ogólnie do roku tysiąc dziewięćsetnego opisano tylko trzydzieści osiem przypadków kamiennych dzieci. Ich liczba wzrosła po tysiąc dziewięćsetnym roku właśnie, ale wynika to zapewne z tego, że wraz z rozwojem medycyny i większą liczbą przeprowadzanych sekcji zwiększyła się też wykrywalność tego zjawiska. Lekarze często przecinają taką kamienną mumię w celach zbadania tego, jak wyglądało rozwijające się dziecko i jak zdążyło się wykształcić. Na takim przekroju można zobaczyć narządy wewnętrzne, kręgosłup czy kończyny. Są nawet specjalne wystawy, na których można takie zwapnione dzieci obejrzeć. I to jest już, moi drodzy, koniec opowieści o Zahrze i jej kamiennym dziecku. Dla mnie jest to jedno z najdziwniejszych i w sumie najbardziej niepokojących procesów, jakie zachodzą w ludzkim ciele. Ale organizm człowieka ma wiele ciekawych sposobów, żeby się bronić przed zagrożeniem, a to jest właśnie jeden z nich. Mam nadzieję, że przyjemnie się Wam słuchało i że może nauczyliście się czegoś nowego. Jeśli macie ochotę, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia w następnym odcinku.